Cześć, mam nadzieję, że pomimo wakacyjnego okresu znajdziecie kilka minut na obejrzenie nowego wydania Ciesiółka Auto Group News. Dział samochodów używanych nie zajmuje się tylko i wyłącznie sprzedażą pojazdów, ale i odkupem waszych aut. Możecie dzięki temu zaoszczędzić sporo czasu.
To prawda, możecie zaoszczędzić czas, jak i zarówno nerwy, ponieważ sprzedaż samochodu bywa wyczerpująca. U nas zajmujemy się wyceną samochodu na pierwszym spotkaniu oraz możemy przeprowadzić całą transakcję podczas jednych oględzin pojazdu, na której sprawdzę na miejscu stan techniczny, powłokę lakierniczą oraz przeprowadzimy jazdę próbną samochodem. Chciałbym również zaznaczyć, że prowadzimy odkup pojazdów nie tylko od klientów, którzy zdecydują się na zakup nowego samochodu u nas w salonie, natomiast również pojazdów od klientów indywidualnych. Zachęcam do zapoznania się z naszą stroną internetową oraz zapraszamy do nas na plac, gdzie mamy wszystkie samochody używane na miejscu.
W czasach, kiedy brakuje półprzewodników, a okres oczekiwania na wymarzone auto może być dla Was zbyt długi, bo na przykład kończy Wam się leasing, warto pomyśleć o zakupie samochodu dostępnego od ręki.
W ostatnich miesiącach, kiedy okres oczekiwania był dość wydłużony, nadszedł czas, kiedy mamy samochody dostępne od ręki. W naszym carparku jest model Kamiq, Superb, Kodiaq czy Karoq. Jest też nowa Fabia. Zapraszam Was na wizytę w naszym salonie w celu przygotowania oferty na samochód oraz przygotowania oferty finansowej, jak leasing czy kredyt.
Jeżeli Wasz pojazd czeka kilkugodzinna wizyta w serwisie, proponujemy ciekawe opcje na spędzenie tego czasu w Ciesiółka Auto Group.
W pierwszej kolejności zapraszamy naszych klientów do strefy relaksu, gdzie mogą sobie odpocząć, napić się kawy, pooglądać telewizję czy popracować dzięki darmowemu dostępu do sieci Wi-Fi. Ford Leszno udostępnia naszym klientom na czas naprawy bezpłatnie rowery, którymi mogą wybrać się na przejażdżkę po naszym pięknym mieście. W związku z okresem wakacyjnym zachęcamy do wypożyczenia boksów dachowych oraz skonfigurowania auta według Państwa potrzeb.
Lipiec dobiega już końca, ale myślę, że część z Was na urlop wybierze się w sierpniu bądź we wrześniu. Co powinniście na niego zabrać?
Przede wszystkim nie zapomnijcie o dobrym humorze. Warto także pamiętać o zakupie akcesoriów ze sklepu Skody, które wyszły w ramach letniej kolekcji. Jak na przykład nadmuchiwana mata do spania, torba, scyzoryk, butelka ze stali nierdzewnej, a dla dzieciaków gry, lunchboxy czy maskotki. Zapraszam do składania zamówień, a Wam życzę udanego wyjazdu. Bawcie się dobrze.
Już niebawem elektryczna nowość w gamie Skody, o której Wam opowiemy. Jednak teraz przypominamy o pojazdach zeroemisyjnych w salonie Forda.
W gamie Forda mamy dwa samochody zeroemisyjne. Oba to ikony motoryzacji, auta wręcz kultowe. Pierwszy to dostawczy Ford Transit, auto produkowane już prawie 60 lat, najlepiej sprzedający się samochód dostawczy w Europie. Przestronny, solidny, niezawodny, a teraz też w pełni elektryczny.
Natomiast nie tylko elektryczny, ale też elektryzujący jest najbardziej rozpoznawalny samochód sportowy w historii motoryzacji, nowy Ford Mustang Mach-E. Auto zapewniające niesamowite osiągi, perfekcyjne prowadzenie, wciskające w fotel przyspieszenie, a jednocześnie zasięg do ponad 600 km na jednym ładowaniu. Zarówno Transit, jak i Mustang Mach-E to połączenie ponad 50-letniego dziedzictwa obu modeli z nowoczesną technologią elektryczną. Jeśli chcecie obejrzeć, poznać bliżej te samochody, serdecznie zapraszam do naszego salonu.
A na koniec mały smaczek z działu marketingu. Udało mi się namówić moich kolegów i koleżanki do wcielenia się w aktorów i wystąpienia na naszym TikToku. To edukacyjna platforma, na której publikujemy zabawne i edukacyjne filmiki. Co ciekawe, zostały odtworzone już 400 tysięcy razy. Zobaczcie kilka z nich.
Poproszę to, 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 to i to, i to.
Wszystko naraz?
Wszystko. I szampana.
Jutro też będę! W zasadzie to będę tu przez całe życie! Przez 365 dni w roku, włączając Gwiazdkę, Wielkanoc, Halloween i 1 maja. I pamiętajcie, że pasy mogą wam uratować życie!
Okej, no to lecę. Chwila. Najpierw zdejmę kurtkę, tak jak nas uczyli. Bez odzieży wierzchniej zapinam pasy. Jezu, kto tu siedział? Chyba Arek z tymi długimi girami. Dobra, do przodu. Kąt oparcia. Lusterko. Nie, jednak na drogę. <laughs> No i ruszamy. Pamiętajcie również o odpowiednim obuwiu na drogę. Skoda Leszno. Rok bezpieczeństwa.
Bardzo elegancki kawaler. Sama widziałaś. Na kulturze się zna. No i ma ten horyzont.
Zenuś, ten samochód to się Volkswagen nazywa.
On ma i horyzont, i Volkswagen, i jeszcze motor MZ ma. O, co on ma. Lepszego nie ma i nie będzie. Zaręczyny w sobotę.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Tradycyjnie już zapraszam do naszych autoryzowanych salonów, serwisów, Centrum Likwidacji Szkód czy Okręgowej Stacji Kontroli Pojazdów. Życzę dużo odpoczynku i słoneczka. Widzimy się w sierpniu. Cześć!